Hej siemaneczko, z tej strony Matrix, witam was dzisiaj w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy sobie w Chłopaki Nie Płaczą. Oczywiście na samym starcie standardowo zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę pod filmikiem, bijcie na grupę na Facebooku, na TikToka, na Instagrama. Więc dobra, wracamy do gry. Ogólnie rzecz biorąc tak, rozmawialiśmy z tym facetem z brodą, który nam się tutaj pojawił. I mamy za zadanie jakby odnaleźć e, tych gangsterów, tak? I oddać ich w ręce policji. Tutaj już ze wszystkimi pogadaliśmy, ale mamy nowe lokacje na naszej mapie, tak? Bo mamy e, sklep płytowy, mamy centrum handlowe, mamy szkołę, mamy plac, e, plac za miastem. Więc dobra. Ogólnie zaczniemy sobie tak, może. Pójdziemy do centrum handlowego. Pogadamy tam ze wszystkimi osobami. Więc dobra. Pan Waldemar. Okej, idziemy z nim pogadać.
Mam tutaj wszystko. Od przykładowego R T V do przykładowego A G D. Coś mogę podać? Hmm?
Nie, dziękuję. Tak, tylko patrzę.
Okej. Jeszcze raz.
Czy szanowny na coś się może zdecydował?
Pan mi powie, po ile jest ta golarka?
A, niestety, nie jest ona na sprzedaż. Jest zepsuta, niekompletna w zasadzie.
Okej. A my w ekwipunku ogólnie mamy ten silnik do golarki elektrycznej, więc prawdopodobnie to będzie całe rozwiązanie naszych problemów, tak?
Nie ma jakiegoś sposobu, żeby mi pan po prostu dał tę golarkę. Ten fragment niedziałającej golarki.
Och, szczerze wątpię, proszę pana. Nie mógłbym dać panu przecież niedziałającej golarki. Dać, sprzedać, co za różnica. Chodzi o prestiż mojego sklepu.
Okej. Mm, dobra. Jeszcze co my tu mamy? W sumie pogadamy sobie z tą babką, pani Jola. Okej. Dobra.
Panowie, nie moglibyście zrobić czegoś z tą zgrają przed moim sklepem? No szyldu normalnie nie widać, że promocja i że ceny zniżkowe.
A z facetem ze sklepu z elektroniką pani rozmawiała? Bo to chyba jego sprawa.
Ale to faszysta.
Jak to?
No tak to. Faszysta jak malowany. Mówi, że dzieci to też ludzie i muszą się rozerwać. A ja mówię, że to faszysta, bo przez niego nie widać szyldu, że promocja. Ola Boga, ja zbankrutuję.
Ty, to jakaś wariatka.
Ale coś może uda się zarobić na jej specyficznym podejściu do życia. Mówię ci, grucha, żyjemy w wariackim kraju i wariackich czasach. Tutaj co drugi typ to debil. Życie w tym rejonie Europy rodzi, grucha, patologię. I w tym tkwi właśnie problem. Tu zawsze musisz się z kimś dogadać. Tu zawsze musisz sobie coś załatwić.
Dobra, jak rany, ile można marudzić, no. Odpuśćmy sobie, co, Fred?
<clears throat> No nieźle. Przekonanie co do naszego pięknego kraju zajebiste, <laughs> że tak powiem. Dobra, pogadamy z nim jeszcze raz.
Panowie, zróbcie coś z tymi dzieciakami. Obiecuję, że jakoś się dogadamy.
A co będziemy mieli w zamian?
Akurat mam na zapleczu coś w sam raz, czego potrzebujecie i proponuję następujący układ. Że to, co mam, a czego wy potrzebujecie, dam wam, jak tylko znikną stąd te dzieciaki. Stoi?
Stoi. Coś wymyślimy.
Okej, dobra, już dogadane układy. No to nieźle. Dobra, pogadajmy z tymi dzieciakami w sumie.
Cześć, dzieciaki.
Ej, widziałeś? Jo, nadchodzi pizza. To pewnie ten zboczenie.
Na mnie nie patrz.
Nie pokazalibyście, jak się w to gra?
Ej, człowieku, przecież ty jesteś geriatryk. Masz skrzywioną psychę czy jak? Do trumny się ładuj, a nie do grania, dziadku.
Pewnie chodzi o te kocie ruchy.
<laughs> No to nieźle. Dobra, spróbujemy jeszcze raz.
Jo, nietoperzowaty nawija jak elektryczny jaki. Nikt mnie nawijki typa, lole.
Cześć, młodzieży, co tam u was? Może znajdzie się miejsce przy... E, manetkach?
<laughs> Nie, no raczej nie ma bata, panie starszy. To nie dla melepetu.
Okej. Dobra, coś zebraliśmy w sumie. Tu nie mamy nic. Aha, odblokował nam się sklep z płytami w sumie, bo on był zablokowany. Więc dobra, dobra, dobra. Co my tu dalej mamy? Mamy telefony i w sumie tyle. Nie ma nic więcej. Więc dobra, idziemy do tego sklepu płytowego.
Sklep z płytami płytowy, no kurna, prawie to samo. <laughs> Okej, dobra. Jan Winyl.
Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Jan Winyl i witam w moim skromnym sklepie.
Dobra.
Dobry.
W czym mogę pomóc, panowie?
Okej, dobra. Co tu mamy w ogóle jeszcze z nim do pogadania?
Wie pan, w zasadzie to nie chcę nic kupić. Bardziej chciałem przesłuchać, co pan tu ma.
A, rozumiem, rozumiem. Pańskie zainteresowania muzyczne są na tyle rozległe, że nie wie pan, na co się zdecydować. Dobrze rozumiem?
O tak, coś w tym stylu, powiedzmy.
A co szczególnie? Jaki, że tak powiem, klimat zwłaszcza pana interesuje?
No, chodzi mi o to, czego teraz młodzież słucha.
A, tak, <laughs> hip-hop. Właśnie tak, hip-hop. To mi przypomina pewną anegdotę. Mm.
Okej. Dobra, jeszcze raz mogę?
To jak, panie Winyl? Można przesłuchać te pańskie płyty?
Tak, tak, oczywiście. I nie ma problemu przecież najmniejszego. Wie pan, hip-hop przynajmniej z samego początku funkcjonował trochę na zasadzie jakiejś nowej kategorii wrażliwości muzycznej. Nowa forma. Młodzi artyści, którzy przecież nie byli emocjonalnie przygotowani na tak spektakularny sukces. A, przygotowanie merytoryczne? Ba! Czymże jest dla nich staccato? Albo czy odróżnić są w stanie klawesyn od klawikordu? <laughs> Wątpię, pan, wątpię, no. No ale z drugiej strony przecież William Coxon, wie pan, gitarzysta rytmiczny z Fungus Day, no też nie miał za sobą szkoły muzycznej, tylko lokalną politechnikę, na której uczył się mechaniki kwantowo-tachionowej i robotyki z elementami nekromancji. No.
No tak, to wspaniale, panie Winyl.
Nie powiedziałbym, wie pan, nie, nie, nie powiedziałbym. O polski hip-hop nie przejął tak przecież do końca standardów zza oceanu. Bardziej możemy mówić o ekspansji gangsta rapu, który mówi przecież o tym, że nie jest tak znowu różowo.
Dlaczego? <laughs> Bo opowiada o tym, co go otacza. Tak właśnie, proszę pana. Taki, jaki jest świat, taki jest rap. No, czyli, że czyli srany jest, proszę pana. No tak. A czyli o życiu młodego człowieka. Bez pieniędzy. Co gorsza jednak, no, w znacznej mierze bez perspektyw. Szare bloki, no, ci sami ludzie, no, codzienne problemy. No proszę zauważyć, jak rzadko pojawia się tutaj urzeczywistnienie mitu bogactwa. Ale proszę, proszę, proszę mi powiedzieć, proszę mi, gdzie ta nowa wrażliwość? Czy wyraża się tym, że można się kolegować z szampanem? Znaczy, czy, czy mam mówić dalej?
Bodajżeś zdech.
Słucham?
Ten dywan jak mech.
Nie da się ukryć, nie da się ukryć.
Masakra, jak się rozgadał, już go więcej o nic nie pytam, bo mi się nie chce go wysłuchiwać <laughs> tak naprawdę. Okej, dobra, idziemy do szkoły teraz. Okej. Co my tu mamy? Mamy w sumie ochroniarza. Mamy tu coś dalej. U. U, auto. Mercedes jakby. Czyżby gangsterowie? Bandytowóz. Heh. Dobra, pukamy, zobaczymy.
E, otwórz na chwilę to okno.
Szczekaj, Lolek.
Au?
Dobra, Lolek. A teraz zabieraj koleżankę i wynoście się stąd.
No nieźle. Dobra, już więcej <laughs> chyba nie będę próbował. Ale okej. Ochroniarz, idziemy z nim pogadać.
Nie ma przejścia.
Ale ja tylko chciałem zobaczyć, jak wygląda szkoła.
Proszę się rozejść. Nie ma się czemu przyglądać.
I co teraz, drogi Holmesie?
Widzisz, Grucha, to jest taka kwestia, której możesz nie pojąć, bo ja, poza tym, że jestem nieustraszonym gangsterem,
Nieustraszonym? A tak się kuliłeś przed facetem z brodą.
to inna jakby kwestia, Grucha. Musisz to zrozumieć. Zatem, poza tym, że jestem nieustraszonym gangsterem, opanowałem siłę perswazji, pewnego rodzaju krasomówstwa. Po prostu patrz, Grucha, patrz i ucz się.
Okej. To mogę jeszcze raz z nim pogadać? Nawet chyba muszę. <laughs>
Bo widzi pan, to jest tak, że ja szukam kolegi syna, który uczy się w tej szkole.
Doprawdy? A jak tenże kolega wygląda?
Pogrążasz się, chłopie.
No, jak?
No, taki yy, wysoki z garbem, ta, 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 właśnie, wysoki, wysoki z garbem.
No, ale ja pana i tak nie mogę wpuścić tak po prostu na teren szkoły.
To może się jakoś dogadamy w takim razie.
Okej. Powiesz mi coś ciekawego jeszcze.
No. Jak już mówiłem, wpuścić to ja pana nie mogę.
No tak, no tak. Doskonale rozumiem.
No, ale tak sobie myślę, że tego syna kolegi to możesz pan poszukać w kafejce internetowej. Wiesz pan, gdzie ona jest.
Jestem z panem upiornie szczery. Nie mam zielonego pojęcia.
To jest tak, że pójdziesz pan tą uliczką w prawo, a potem już prosto. Jak w mordę strzelił, aż do huśtawki. A wtedy to już tamtym, no, treptakiem, jakieś trzysta metrów i za skrzyżowaniem jest już kafejka.
Aha, dziękuję panu uprzejmie. Widzisz, nie zawsze trzeba się szarpać i wyzywać od pedałów.
Okej, dobra, mamy kolejną lo lokalizację, że tak powiem, lokację, lokalizację, jak zwał, tak zwał. Eee, dobra, mamy kafejkę internetową, do której już lecimy w sumie. Zobaczymy, co tam jest ciekawego. Okej. Czyli sami po prostu widzę gamerzy. Okej, zapytamy się go co i jak nerd.
Proszę wybaczyć, ale nie mam teraz czasu rozmawiać. Jestem bardzo zajęty obserwowaniem mojego idola i mentora Nuka. On jest najlepszy w Tońka.
Okej. Eee, czekajcie, bo tu ktoś jest. Chociaż dojście tam to będzie jakaś masakra. No, kurna. Gdzie są te nóżki do chodzenia? O, są, dobra. Fuck. Dobra. Blondie.
Cześć! Co słychać?
Nuda, panie i pryszczaci młodzieńcy.
Okej.
Nie jesteś zbyt rozmowna, co?
Posiedziałbyś tu tyle, co ja, to też byś, chłopie, osowiał.
Dobra, w sumie nic ciekawego chyba nie ma do powiedzenia ta laska.
A coś tu się w ogóle dzieje ciekawego?
Żartujesz? Najciekawsze są pojedynki w Tońka Jastrzębia. To też wyobraź sobie, jak tu jest koszmarnie nudno.
Okej. Dobra, to idziemy teraz z Nukiem pogadać.
E, przepraszam. Nie wiesz, gdzie ja tutaj mógłbym coś zakupić?
Ej, przepraszam, ale nie znamy się. Sorry, chłopaki, ale gadam tylko z tymi, którzy grają w Tońka i są w tym dobrzy.
Ale ja...
Chcesz się ze mną sprawdzić w Tońka? Myślisz, że masz szansę?
E, może później.
Nie? Tak myślałem. A teraz przestańcie zawracać mi głowę. Nie gadam z lamerami. Zjazd.
Okej, więc trzeba będzie się z nim prawdopodobnie sprawdzić w Tońka. Eee, dobra, próbujemy.
No dobra, to sprawdźmy się w Tońka.
No to dajesz.
E, chyba będę musiał jeszcze popracować nad moim stylem.
Okej, więc na razie nie ma co podchodzić nawet, bo Fred nie daje rady. <clears throat> Co my tu jeszcze mamy? Mamy ten plac za miastem, do którego lecimy. O, kurwa, mi się spać chce, drodzy widzowie, trzeba spać, pamiętajcie. <laughs> Dobra. Co my tu w ogóle mamy? Okej. Mamy szypuła.
Jak dla mnie w życiu liczy się przede wszystkim luz. Inaczej można się nabawić groźnych chorób serca, przewodu pokarmowego, na przykład owrzodzenia dwunastnicy.
No dobrze, a piwo?
Jest zdrowe na nerki. Poza tym myślę zawsze ciepło o tradycji ludowej.
Okej. Dobra. Tu jest jeszcze ten, co ma latawiec. Grucha, przesuń mi się.
Nie zamierzasz za bardzo mi pomagać, prawda?
Warunki kontraktu są jasne. Ty grasz główną rolę w tym spektaklu.
Okej. Eee, chrząstek, kurde. O, dobra.
Fajny latawiec.
Dzięki, człowieku. Sam go normalnie zrobiłem.
Okej.
Ty, a może byś puścił ten latawiec wyżej? Co ty na to?
To się niestety nie uda, bo to nie jest taka znowu prosta akcja. Potrzebuję dłuższy sznurek, bo teraz to ten latawiec wyżej nie poleci.
Okej, więc on potrzebuje sznurek. Co my tu mamy? W sumie nic ciekawego tak na ten moment. Eee...
Ja to jednak nieźle wyglądam.
Okej. Dobra. Chodź tu, Fred. No kurde.
Chyba jeździły po niej ciężkie samochody.
Fred, tu już. Kurczę, te nóżki.
Ja to jednak nieźle wyglądam.
Te nóżki niekiedy tak ciężko znaleźć, ale dobra.
Życie nie jest laurką.
Nie jest?
Toro miał rację. Trzeba spróbować życia w zgodzie z naturą, aby zrozumieć istotę egzystencji.
A dlaczego tyle palisz? Mogę wiedzieć. Czyż nie jest to zaprzeczenie całej idei życia zgodnego z naturą?
Nie rozumiesz? Istotą człowieczeństwa jest paradoks, zaprzeczenie samemu sobie, zaprzeczenie swoim przekonaniom. Dlatego też, chociaż chciałabym żyć w zgodzie z naturą, palę szlugi i dlatego na przykład wegetarianie też często czują zew krwi, rozumiesz?
Nie bardzo, jak dla mnie to są kocopały.
Okej. Mogę z nim jeszcze pogadać?
Co tam słychać dobrego?
Kiedyś było lepiej, mówię ci, przed ekspansją hegemonii totalitarnego kapitalizmu.
W sensie za komuny?
Nie głupcze, wtedy zanim ruszyła maszyna globalnego terroru i gromadzenia becelu. Już samo państwo jako takie to chora idea, nastawiona przede wszystkim na wyzysk najniższych warstw. Od najdawniejszych czasów ludzie kombinują, jak zdobyć hajs i wpływy. A liczą się inicjatywy, człowieku, takie małe komuny jak nasza. My, waldeniści, możemy istnieć bez nieustającej faszystowskiej presji, jaką wywierają na nas międzynarodowe multikorporacje, fundusze inwestycyjne i wiewiórki. E, ojej, czy powiedziałam to na głos?
Mhm. Okej. Więc dobra, teraz jest pytanie takie, co ja mam tu zrobić? Bo nie ukrywam, jestem teraz... Ee, sam nie wiem, co zrobić. Tak naprawdę. Ewentualnie iść na centrum handlowe. Spróbować zagadać jeszcze z tymi dzieciakami, bo tak naprawdę ja muszę się nauczyć grać w tego Tońka, nie?
Cześć, dzieciaki.
Ej, widziałeś? Jo, nadchodzi pizza. To pewnie ten zboczenie.
Na mnie nie patrz.
Nie pokazalibyście, jak się w to gra?
Ej, człowieku, przecież ty jesteś geriatryk. Masz skrzywioną psychę czy jak? Do trumny się ładuj, a nie do grania, dziadku.
Pewnie chodzi o te kocie ruchy.
Okej. Tylko coś ja tu dostaję. Nie wiem co. Bo słyszę, jakby Fred y, coś zbierał. I ciężko mi powiedzieć.
O! Na dole aparatu przylepiona jest guma.
O. To już jakiś dobry znak w sumie, a <laughs> przez przypadek to w sumie klikłem. Okej, więc dobra, mamy przylepioną gumę do żucia. Okej, co my tu mamy? O.
Żuta po każdym posiłku.
Dobra.
Przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Coś się... Coś się tak właśnie domyślam, że coś w tej gumie będzie. <clears throat> Więc jednak dobrze myślałem. Jeszcze to akurat pamiętam. O dziwo. Więc dobra. Co my tu jeszcze możemy zrobić? Żeby to miało ręce i nogi.
Czy szanowny pan coś sobie poza golarką, że tak powiem, wynalazł?
Okej, od niego to tylko tą golarkę. Mogę z nim jeszcze jakoś pogadać, czy coś.
Nie dopchamy się teraz.
No, pogadaj z nim jeszcze.
Yo, nietoperzowaty nawija jak elektryczny jaki. Nie
Dobra, to już wiemy akurat, więc to już nie musi się powtarzać. Eee...
No i jak? Kiedy zaczniecie działać?
Kurczę, nie wiem co teraz zrobić tak naprawdę. Jestem, że tak powiem, e, w szarej dupie. Także fajnie. Bo tak naprawdę z tego, co by wszystkiego wynikało, ja w kafejce muszę wygrać z tamtym kolesiem w Tońka. Eee, szkoła. Tutaj chyba w ogóle nie ma nic ciekawego. Tak naprawdę. Chyba wrócę się na ten e, parking stróża. Tylko pytanie, czy tu będzie coś ciekawego, godnego uwagi, bo tu oprócz tych śmiet... może w tych śmietnikach znowu coś będzie. Chwila.
Założę się, że jest w nim całe mnóstwo fajnych rzeczy.
Nie potrzebuję całego kosza.
Okej. Sprężyna mogę wziąć?
Po co miałbym zabierać tę sprężynę?
Nie wiem, kurczę.
Ten typ po drugiej stronie monitora chyba cię obraża, Fred.
Myślisz? E, ty! Odczep się!
Kurczę, kurczę, co ja tu mam zrobić? Płot, szmaty, śmietnik. Prawda, nie ma tu nic ciekawego. Stróż park nie mi coś powie?
Wciąż pilnuję pańskiego samochodu. I kolegi też. Samochodu znaczy.
Hm. Okej. Nie mam pojęcia, co ja tu mam zrobić. Naprawdę. Chodźmy na drugi skatepark, bo na tym pierwszym to nigdy nic nie ma. Więc no... Drzewo, w sumie ziomy są tylko.
Pozdro, Lolek, ty jednak jesteś charakterny chłopak.
Okej. Kurczę, kurczę, co ja tu mam zrobić? No dobra, szkoła. Wrócimy się jeszcze, może tu gdzieś pochodzę. Może coś będzie, bo tam już jest tylko to auto, ale w tym kierunku nie wiem, czy raczej nie. Okej.
Pokrzywy.
Fajnie, bierz.
Co my jesteśmy? Zakład oczyszczania miasta?
Nie mam pojęcia, co tu zrobić teraz, naprawdę. Eee, okolice kościoła. Dobra, wchodzimy. Spróbuję jeszcze raz z tymi ludźmi pogadać, chociaż gadaliśmy z nimi, że tak powiem, w tamtym odcinku. Czekajcie. Owoce krzaka? Mogę wziąć?
Eee, no dobra.
O, mogę wziąć.
To chyba kumkwat.
Fajnie. Dobra, pogadamy sobie z, jeszcze raz z tym typem, to już będę, że tak powiem, skipował. Bo w, nas, w tamtym odcinku z nim gadaliśmy, ale spróbuję z nim jeszcze raz w sumie pogadać.
Jak tam?
Nie, no jedno i to samo. Eee, matka z dzieckiem, dobra, z nią spróbujemy pogadać. Chociaż też, tak jak mówię, gadaliśmy z nią w tamtym odcinku. No, Fred gdzieś ty polas.
Zatem nie jest pani w stanie nam w żaden sposób pomóc.
O, wie pan, ja mogę powiedzieć tylko tyle, że one są wszędzie. To prawdziwa plaga.
Okej, w sumie tylko tyle nam powiedziała, nic ciekawego się nie dowiedzieliśmy. O, kurczę, kurczę, kurczę.
Wiecie co, ja sobie pomyślę, co ja tu mam teraz ogarnąć tak naprawdę, bo już nie ukrywam, jestem w dupie, <laughs> bo inaczej już tego nie idzie powiedzieć. W sumie mamy już dwadzieścia siedem minut odcinka z tego, co widzę. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym odcinku, zobaczymy, jak potoczą się dalej te losy, bo też muszę pomyśleć, co i jak naprawdę ogarnąć.
Naprawdę powinieneś bardziej pogłówkować.
Co ty nie powiesz? Dobra, więc trzymajcie się, do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku i cześć!